Monika straciła pracę, przez to Krzysiek musi wstrzymać się z wydaniem singla. Para nie ma innego wyboru, jak poszukać pracy. Krzysiek znalazł ogłoszenie, które go zainteresowało. Chłopak aplikuje do korporacji. Firma odzwania do niego i umawiają się na spotkanie. Krzysiek jest szczęśliwy, ponieważ nie musiał długo szukać posady z dobrą płacą. Zadowolony idzie na rozmowę, która jednak nie idzie po jego myśli. W tym samym czasie, kiedy Krzysiek nie dostał pracy, Monika zastanawia się nad legalną sprzedażą komórek jajowych. W międzyczasie chłopak wrócił do domu i mówi mu o tym, co wymyśliła. Markowski nie jest zadowolony z pomysłu ukochanej i stanowczo się na to nie zgadza. Monika pyta go, jak poszła rozmowa o pracę. Chłopak udaje, że świetnie. Para okłamuje się nawzajem, bo Monika obiecuje, że nie sprzeda swoich komórek jajowych, a Krzysiek z pracą, której de facto nie dostał. Mógłbym rzec, Krzysiek i Monika to idealna para, jakby nigdy nic jeden drugiego okłamuje. Wiecie, ja już myślałem, że temat komórek jajowych jest zamknięty w tym serialu, ale najwidoczniej się myliłem, bo w sumie teraz chcę legalnie je sprzedać, a to już zupełnie inna sprawa i zupełnie inne pieniądze. Po co iść do roboty, skoro można komórkami handlować? Fajny sposób na życie, tylko jej pozazdrościć. Myślisz, że sekrety wyjdą na jaw?